Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj niesamowite rzeczy, bo 30 razy 92 plus. My zaczynamy Hero SPD z Brazylii? Uuu, Ramirez 96. Sympatyczny, moi drodzy, początek. Dlatego, widzowie, dzisiaj zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co wam poleciało z takiego pika najlepszego 92+. A my, moi drodzy, otwórzmy jeszcze 10 razy 84+ i koniecznie, widzowie, pamiętajcie, że do 20 sierpnia, moi drodzy, możecie zamówić preorder, gdzie otrzymujecie te wszystkie ekskluzyw rzeczy typu Hero Baby, Hero jakaś specjalna wersja, a my mamy jeszcze Michela Bolaka i żeby taniej zgarnąć fifkę, pamiętajcie, że na instancie możecie kupić karty podarunkowe i te karty podarunkowe przykładowo za 200 zł płacicie 170, więc na takiej dwusetce trzy dyszki jesteście w stanie zaoszczędzić. No i oczywiście tak samo takie karty można na Xboxa i tak dalej. I pamiętajcie, aby korzystać z mojego reflinka na instancie, bo dzięki temu pomagacie mi, a wkrótce dla osób, które kupują z mojego reflinka, będzie coś specjalnego. Startujemy! Moi drodzy, 30 pików 92 plus na jednym koncie! Czegoś takiego jeszcze nigdy w życiu nie widziałem i takie coś ma teraz miejsce. No i przede wszystkim będziemy wiedzieć absolutnie, jaka jest opłacalność takich pików 92+. No tutaj Adams 96, De Ketelaere, okej, zobaczymy, co będzie w trzecim piczku. Watkins, Bruno Guimarães, niech będzie Bruno. No i moi drodzy, przechodzimy do czwartego pika. Początek jest jaki jest? Alexia Putellas! Ja pierdzielę! Czy to się opłacało? Jednak się opłacało! Matko Boska! Alexia Putellas 99 wjeżdża na rejony. Ja pierdzielę! W czwartym piku traf za 4 miliony końców. To jest po prostu nieprawdopodobne. Co tu się dzieje? Ale my się nie zatrzymujemy! Jest Barcelona! Jest kontynuacja! Jest Robert Lewandowski! Jest 97! Jakie jaja! Co tu się dzieje? Robercik prawie milion końców. Nie. Nie. A to jest dopiero 5 pików z 30. Nie zatrzymujemy się, jedziemy dalej, moi drodzy. Ona Batie. Tak naprawdę byłyby, słuchajcie, 3 FUTTIES z rzędu. A tak? No musimy brać Janka Oblaka, nie będziemy tutaj brać tej onej Batie. W kolejnym piku jest Calafiori 94 overall. Nie zatrzymujemy się, jedziemy dalej i tu, proszę Państwa, kierunek Ter Stegen 95. Ta Barcelona tutaj sprzyja, więc wybieramy tego Ter Stegena w kolejnym. Czekajcie, wybraliśmy Bruno Guimarãesa, więc teraz wybór pada na Guardiola, a pierwszą dyszkę zakończy Moi drodzy, Gonzalez 96, Argentyna. Idziemy na drugą stronę, bo pierwsza dyszka za nami. Słuchajcie, weźmiemy do klubu, żeby potem wiedzieć, kto jest duplikatem, kto nie jest duplikatem. Pik numer 11, polski akcent, jest Frankowski, 94. Jeden Polak przypada, oj, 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 jeden Polak przypada na jedną dziesiątkę, widzę. A teraz tutaj Marquinhos czy Sancho? Moi drodzy, lecimy za ciosem, bierzemy po prostu Futties Sancho, nie zatrzymujemy się. I w kolejnym piku Hincapi, fantastyczne statystyki. On całkiem nieźle sobie radził w jakiejś tam wersji, którą miał kolejny Polaczek, słuchajcie, jest Kiwior, jest Frankowski, jest Kiwior, był Futties Lewandowski. Zobaczmy, co będzie w piątym. Troszkę się zatrzymaliśmy, jeżeli chodzi o te Futties. Ale mam nadzieję, że jeszcze wrócimy na właściwe tory. N'Golo Kante! On też jest niesamowity. Malutki, kochaniutki, zwiniutki. No i zobaczmy, co będzie po N'Golo Kante w kolejnym piczku. Ojojoj, podwójny Futties. No ale tutaj, no tak jak mówię, no ta Nabati już po raz trzeci nam się pojawia, więc wybieramy Czarodzieja. Saint-Maximin ma 5 na 5, tak jest, 5 na 5. Tylko że jego wartość jakoś nie jest turbo wysoka, on jest raczej takim quicksellem, mam wrażenie. No właśnie, bo jak na Saint-Maximin 170 tysięcy to zdecydowanie za malutko. Coś by musieli mu chyba jeszcze więcej tutaj dowalić w statystykach. Kolejny piczek, niech będzie Lenormand, ten kardiolog. Kardiolog leci częściej. Dobra, piczek numer chyba 19 będzie bez historii, jest Suazo. No i drugą dziesiątkę, moi drodzy, zakończymy. Niech będzie Mateusz Nunes. A, dobra, no i teraz trzecia dziesiątka, ale najpierw też weźmiemy chłopaków do klubu, no i zobaczymy. I przechodzimy do ostatniej dyszki i od razu zaczynamy Futtiesem. Nawet nie wiem już, który to jest Futties. Mam wrażenie, że jakiś piąty? W każdym razie jedziemy dalej. Piczek numer... Tak patrzę na tego Reijndersa, bo on ma super staty. No ale nie, na tym etapie to już bierzemy foderki na jakiegoś właśnie Ginolę albo Ham. Piczek numer 23. Oj, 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 byłby Zaszka kolejny. Wybieramy oczywiście Czaky 95. Dobra, moi drodzy, nie zatrzymujemy się. I może jakiś Czaka. Dobra, już teraz na spokojnie. Aramburu 95. I jedziemy dalej. Oj, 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 jest Cristiano. Boże, myślałem, że to jest Cristiano. Na początku nie. Jest Lukumi 96 overall. Jedziemy dalej, moi drodzy. Piczek numer 26 i jest ten Marquinhos, a więc dobrze, dobrze wybraliśmy, dobrze wybraliśmy. Dobra, to był... Teraz jest 20 chyba szósty pik. Jest Erik Senik 96.
Okej, no i teraz numer piczek, czekaj, 28, 29, 30, 3 piki do końca. Czy tu będzie jeszcze coś pięknego? Jest piękny Musa, wszystkie statystyki na poziomie 90. No i teraz. Bruno Kolo Muani. No ale dobra, żeby już nie było duplikatu. Frattesi w ogóle i tak ładnie wybrnęliśmy, tylko ten mały jeden fail z czaką. No trudno. No i teraz piczek numer 30, 92 plus zakończy Futties Kondogbia. No rewelacja, no. Piękna absolutnie historia. Wow, ale oddało. I moi drodzy, pierwszy piczek 92 plus, kolejna dyszka przed nami. No i mam nadzieję, że coś ciekawego się tutaj pojawi. Jest Hincapié 95, dobra. W trzecim piczku Xhaka 95, proszę Państwa, nie zatrzymujemy się. W kolejnej próbie ach, Brocha bez historii 94. Jest Musiala 9,8. Ile on kosztuje w ogóle? Bo staty ma z kosmosu. Zaraz sprawdzimy cenę. Idziemy dalej. Hincapié był, wybieramy Mudryka. Ten Musiala 9,8 wygląda fantastycznie, a tu Eriksen 96. Patrzymy dalej, moi drodzy, jest Zaha, ale no pójdzie na przepałkę, pójdzie na przepałkę. Jest Futties Zaha 9,7 w kolejnym piku. Bruno Guimarães 9,6, a dyszkę, moi drodzy, zakończy kto? Dragusin. Dobra, moi drodzy, 10 pików 92 plus. Zaczynamy Saint-Maximin, ale wybieramy Undawa 95, ale już pierwszy Futties ogólnie pojawił się. Tutaj Sabitzer, on ma fajne statystyki. No on te gwiazdki. Sabitzer to jest problem gwiazdkowy, bo statystyki na karcie fenomenalne, ale 4 na 4 na tym etapie gry to troszkę problem. Tutaj De Ketelaere trochę przypomina mi Pateckiego. Widzowie też tak macie? Że De Ketelaere to troszkę pan Patecki. Tutaj Hincapié 95, Bayer Leverkusen. Okej, w piątym piczku jest Futties Malacia. Okej, no dobra. Po Malasji, proszę Państwa, wjeżdża Marquinhos 96. Trzymamy poziom, trzymamy poziom, bo nic poniżej 9,5 jeszcze nie było i nie będzie. Tutaj swoją drogą Jadon Sancho generalnie, no byłoby 3 Futties, byłyby 3 Futties, ale no tam wiadomo, że dwa są duplikatami. No tutaj kolejny, więc wybór pada na Gonzalesa. No i piczek numer 9, Lo Celso, 98 overall, oj, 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 bardzo ładnie. A 10. piczek, moi drodzy, to oj, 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 ten Alvarez to jest bardzo przyjemny, ej, nice. Ile Alvarez kosztuje? Wow, 800 koła, nice.